Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby wam pokazać pewnego ziomka, który naprawdę jest przepotężny. No jak to zobaczyłem, to sobie mówię, nie no, muszę nagrać ten odcinek, bo ten chłop to jest jakiś szef totalny. Zaraz zobaczycie, moi drodzy, o co chodzi, ale jeszcze zanim zaczniemy, to zostawcie standardowo tutaj łapeczkę w górę. Moi drodzy, dzisiaj jest pierwszy dzień, jak oglądacie ten film, gdzie poszedłem na studia, więc nie wiem jeszcze, jak to jest, moi drodzy, ale mam nadzieję, że live'y będą jak najczęściej, bo plan lekcji miałem dosyć spoko, ale na pewno nie będą tak często jak przez okres wakacji, no bo no niestety tak często nie dam rady, ale będę się starał jak najczęściej odpalać. Zawsze będzie info na Instagramie, więc gorąco was wszystkich zapraszam na mojego Instagrama. Kto z was jeszcze mnie tam nie obserwuje, to wbijajcie, macie go teraz na ekranie. Gorąco, gorąco polecam, moi drodzy. Sprawdźmy sobie jeszcze sklepik, bo widzę, że coś mi się tutaj świeci, więc mamy coś za darmo. Mamy codzienny prezent po 2 żetonów, bardzo spoko. Wy, moi drodzy, jeżeli jeszcze nie macie wpisanego kodziku panda, to sobie wpiszcie. Jak cokolwiek kupujecie z kodzikiem panda, nie cokolwiek, tylko jak kupujecie na przykład gemy. Ogólnie jak kupujecie coś za pieniądze, to podsyłajcie to na mojego Instagrama, to ja was wtedy pozdrowię, tylko musi być nagranie z tego. I ja pozdrawiam dzisiaj Jakuba Nagłowskiego, Polski Orzeł oraz Krakersa, więc dziękuję bardzo wam za wsparcie z kodzikiem panda. Jeżeli wy coś kupujecie, też podsyłajcie na Instagrama. Zasubskrybujcie kanał, bo lecimy po 250 tysięcy subskrypcji, moi drodzy, a ja już wchodzę sobie tutaj lokalnie, nie lokalnie, tylko globalnie, zadymiarze, Szelka i zobaczcie, co my tutaj mamy. Seni, jakiś ziomek, moi drodzy, 66 tysięcy pucharków. Co ciekawe, ma mniej winów 3v3 ode mnie, bardzo dużo solo ma, więc nie wiem, czy on to na solo wbijał, czy na czym. Nie znalazłem też żadnego, moi drodzy, filmiku na YouTubie, gdzie jest po prostu pokazany ten ziomek, który ją wbija. Jeżeli ktoś taki znalazł, to dajcie znać w komentarzach. Ale jak widzicie, ma on szelkę na 2075 pucharków. I jak wiecie, ja już parę razy nagrywam odcinki z osobami, na przykład z tego co pamiętam, to ktoś miał Meg na 2000, Cordeliusza na 2000 i tam było zawsze jakieś 1980, 2001 na przykład, ale moi drodzy, prawie 2100 to jeszcze nie widziałem, więc ten ziomek jest naprawdę mocny. No szelkę mieć na 2750 to już trzeba być naprawdę potężnym. Co ciekawe, mamy jeszcze drugiego oponenta, który jak widzicie ma 1989, ale ma 4000 pucharków i bardzo mało winów. To jest na pewno jakieś drugie konto jego. Wymaksował szelkę i proszę bardzo, tak się prezentuje jego konto, więc mega śmieszne, bo tak naprawdę ma pucharki tylko na czterech postaciach, w tym Nitę, którą pewnie niedługo wbije na 35 rank, więc naprawdę no ciekawy ziomek, ciekawy ziomek, moi drodzy. Sam się szczerze mówiąc zdziwiłem, jak wszedłem na jego konto, że właśnie on ma tyle tych pucharków, bo myślę, że no niektórzy z was może mają tyle pucharków, pewnie mają jeszcze nawet z 40 postaci, ale na pewno nie mają tak, żeby na szelce mieć prawie 2000 i na Nicie 1120, no naprawdę mocny, mocny zadymiarz, moi drodzy. No i dobra, wejdźmy sobie tutaj do giereczki, posprawdzajmy sobie, co tutaj jest ciekawego.
Nowe wydarzenia jakieś. Mamy na przykład rzut karny, to jest ta mapa, okej, ja jej za bardzo nie lubię. To, czy ja mam na szelce 800? Mam na szelce 800, to szelką bym za bardzo nie chciał grać, moi drodzy, bo szelkę chciałbym zostawić, bo jutro jest reset sezonu. Jak oglądacie ten film, to jest reset sezonu, zabierze mi pucharki, a zabiera z 10 postaci, na których macie najwięcej, czyli pasowałoby, żebym jeszcze zagrał sobie Barleyem i Dynamike'iem, żeby dobić na przykład 800, albo Poco też bym mógł dobić 800. Zaraz zobaczymy, gdzie bym tutaj mógł zagrać tymi postaciami. Tutaj nie chociaż tutaj może jakimś Dynamike'iem, Barleyem by coś siadło, tutaj nie. Rzut karny, o tu może bym Dynamike'a spróbował albo Barleya, tu mogę spróbować Barleya, szczerze mówiąc, więc spróbujemy sobie Barleyem tutaj, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jedna gierka jest mi potrzebna, mam nadzieję, że się uda. Mogę też spróbować solo i spróbować być top 5, ale takimi postaciami jak Barley, Dynamike czy Poco może być to naprawdę mega ciężkie, więc wolę nie ryzykować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie wiem też, kogo my tu będziemy mieli na tej mapie, ale na pewno na Mortisa będzie mi ciężko. A tak to może coś nawet z tego wyjdzie, no zobaczymy. Myślę, że mamy szansę jak najbardziej, bo tutaj właśnie jest o tyle spoko, że ja mogę właśnie sobie przerzucać, moi drodzy, przez tą ściankę i oni mi dosłownie nic nie mogą zrobić. Kolcik sobie pada, Mortis sobie zaraz pewnie padnie, żeby tam jeszcze ten, o właśnie, nasz El Primo trafił. Bardzo dobrze, moi drodzy, no co, wygrywamy 1-0 na razie, więc powiem wam, że idzie dosyć dobrze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Ja muszę na pewno uważać, za tymi murkami sobie stać. Teraz na przykład go spowolniłem, on tutaj, no i tak mnie porobi, no to jest jednak Mortis, moi drodzy. To jest jednak Mortis, kurczę, ona trafi, kurczę, no niestety, nie udało mi się tego obronić, ale porobiłem Mortisa. Gdyby oni tutaj nie padli tak szybko, no to może by coś z tego wyszło, no nie wiadomo, moi drodzy. Nigdy nie wiadomo, co byśmy tutaj zrobili, ale no niestety im się nie udało. Dobra, szelkę jeszcze tam trafiłem, no ja mam takiego loa, że tu może być ciężko cokolwiek zdziałać. Dobra, on ma ulta, on może kopnąć i skoczyć tam i trafić bramkę, więc mam nadzieję, że tak się stanie. Niestety tak się nie stało, bramka prawie by była, ale jednak jej nie ma. No ja tutaj padnę oczywiście, no niestety nic nie dałem rady zrobić. Kurczę, no 1-1, mam nadzieję, że wygramy, widzowie. Fajnie by było wygrać, bo te 800 pasowałoby dobić. Pasowałoby te 800 właśnie wbić, a wolałbym więcej dostać tych, moi drodzy. Jak to się nazywa? Błyskotek, właśnie, błyskotek, zapomniałem tego słowa. Ej, dobra, może on to trafi, tam niby się wszyscy respią, ale może mu się uda jakimś cudem tam strzelić. Niestety mu się nie udało. Ja tam, widzowie, myślę, że walnę sobie ulta na nich wszystkich. Mam nadzieję, że tam doleciało. No oczywiście, że doleciało. Kolcik już prawie nie żyje. Kolejny ult jeszcze rzucam. Dobra, to będzie bramka na 100%. Bardzo ładnie udało nam się wygrać, więc jak widzicie, randomy na 800 już są troszkę lepsze. Ja ostatnio strasznie narzekałem na te randomy. Nawet staty miałem takie nie najgorsze. Zobaczcie, miałem 4-3, Mortis miał 2-4, a W sumie to on mógłby mnie co chwilę porobić. Wiecie co, zagramy sobie kolejną giereczkę, tylko ja tym razem sobie wezmę Dynamike'a, może akurat coś z tego wyjdzie. Fajnie było jego również dobić na 800 i wtedy chyba będę miał już wszystko mniej więcej podobijane, tak żeby mi jak najmniej pucharków zabrało. Tak mi się wydaje, zaraz sobie zobaczymy. Będę miał tak, 9, tak, no jeszcze Dynamike'a, bo Dynamike jest 10, którego mi zresetuje. Co my tutaj mamy? Stun, dobra, przeskakiwanie sobie wezmę. I to dobra, okej, zobaczymy, czy też mi pójdzie tak samo dobrze jak Barleyem. Barleya trochę bardziej ogarniam niż Dynamike'a, ale no może się uda. Kurczę, znowu niestety Mortis. No znowu niestety Mortis, to tutaj nie mam już spowolnienia, mogę jedynie skakać, więc trzeba będzie uważać. Zobaczymy jeszcze z Bibi, Brock, no nie najgorszy mamy ten team. Bibi tu na pewno może fajnie podziałać coś. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, moi drodzy. Ja chciałbym na pewno sobie tutaj zestunować kolegę bardzo ładnie. Dobra, pięknie został porobiony. Tego jakbym jeszcze mógł znokautować, widzowie, to też by było spoko. Ale widzę, że może być ciężko tutaj. Dobra, tego jakbym trafił jeszcze, dobra, nie jest źle. Tego jakbym znokautował bramkę przy okazji rozwalił. No niestety go nie <laughs> trafiłem ultem. Unlucky. Dobra, jeszcze mnie prawie kolega zamroził. Spróbujemy im coś tutaj porobić, widzowie. Tu jeszcze go niszczę. On sam se rozwala te ściany. Dobra. Kurczę, pieczone, spróbujemy tutaj jakoś przejść go obok. Dobra, no mam nadzieję, że oni tam jakoś szybko nie padną. Dobra, wysadziłem go, na szczęście myślałem, że już nie trafię. Jeszcze zostałem spowolniony, no teraz zginę raczej. Teraz raczej zginę. No nie mów, że on to... No serio? No jakim cudem? Mortis sam robi dwóch, no Jezu, widzowie, jakich mi teraz gości dobrało, czemu oni sobie nie poradzili? Ja się strzelam, Griff nie żył, z Lu nawet coś tam próbowałem porobić. No oni sobie nie poradzili na kurczę jednego ziomka, no to jest żart jakiś. To jest naprawdę jakiś żart. Kurczę, mogłem w sumie wziąć tamten Star Power, to bym go już porobił tym ultem przed chwilą. Nie, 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 on to trafi, on to trafi. <laughs> Jezu, przegrana. Dobra, nieważne, moi drodzy. Tutaj się już nie udało, no jak widzicie, nie zawsze się wygrywa, ale tam na 700, znaczy na 900, na 900, na 800, Jezu, masakra, widzowie. Na 800 może mi się zaraz uda dobić jakąś inną postać, nie wiem, Poco spróbuję czy cokolwiek, no coś, żebym miał na 800 i będzie git. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, życzę łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć.